Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. A jak widzicie, na dzisiejszy odcinek jest paczuszka. Bardzo, bardzo <laughs> miła niespodzianka. Wczoraj leżała pod drzwiami, pan listonosz ją zostawił. Się zdziwiłam, paczuszka, mówię. Co to za paczuszka? A ta paczuszka to jest od y, Wicki y, mojej, która wygrała u mnie w konkursie, tylko już nie pamiętam właśnie na, w którym, czy to było na Tipply, czy to było na tysiąc pięćset subskrypcji. Muszę sobie jeszcze raz przejrzeć. No i nie wiem, no i to jest Justynka Kreft. Justynka, bardzo, bardzo Ci, kochana, dziękuję za tą paczuszkę. Ogromne, ogromne, wielkie serducha dla Ciebie. Tutaj, jak widzicie, już jest, yy, nie wiem, czy to się po prostu taśma odkleiła, yy, czy co. Także Justynko, bardzo Cię proszę, żebyś dokładnie yy, oglądała i patrzyła, czy nic nie zginęło, wszystko się zgadza. I później mi napisz, yy, czy wszystko jest. Także co, kochani, sprawdzamy, otwieramy, sprawdzamy, co tutaj Justynka włożyła. Naprawdę, nie trzeba było. Naprawdę. Mm, dobra. O, okej, dobra. Nie będziemy tak... O, coś mi ucieka. Ostrość, nie wiem. Nie wiem dlaczego. Dobra, co my tu mamy pierwsze? Pierwsze mamy maseczkę nawilżającą. Super Isana. Sześć rodzajów kwasu hialuronowego i alores. Skóra odwodniona. Mm. Chyba sobie jestem sama w domu, więc może sobie zrobię taki, y, takie spa w domu. Nikt mi nie będzie przeszkadzał, <laughs> więc będzie fajnie. Dobra, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy, o, zdrapeczkę. Mamy y, z, y, krzyżówkę X L za pięć za pięć złotych z numerem jeden. Także sobie zaraz zdrapiemy. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu, oj, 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 co to jest? O, zestaw pięciu barwników do jaj i plus sześć owijek. Wow. O, to sobie to schowam. To sobie to, oho. Otwarte, więc kochana, yy, sprawdzamy, bo czy wszystko się zgadza. Yy, raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pięć. Tych pięć ma być? Tak. Chyba pięciu barwników i sześć owijek. Czyli się wszystko zgadza. Dobra. Bo było otworzone. Nie wiem, czy to podczas, podczas transportu się... Yy, nie wiem, ale jest. Schowam i będziemy mieli yy, na następny rok. Super, dziękuję Ci, kochana. Mam nadzieję, że się to... Yy, do, do grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc na pewno się to nie popsuje. Co my tutaj mamy? Co? O, o jakie cudo! Ale super. Krem do rąk ukojenie. Hmm, hmm, hmm. Zrelaksowana lama. Hmm. Zaraz sobie wypróbuję. Poczekajcie, kochani. Zobaczymy, jak pachnie. Otworzymy sobie. O, zakręcimy. Teraz jest taka pogoda, że krem do rąk zawsze się przyda. Ale ładnie pachnie. Ale ślicznie pachnie. Super. Super. Pięknie pachnie. Naprawdę pięknie pachnie. Skóra taka fajna się zrobiła, więc na pewno będę to sobie smarować po kilka razy nawet. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj, co tutaj mamy? Oj, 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 a to co to? Och, jakie cudo! Zobaczcie, zajączki. Ale super, śliczne. No, fajne. Ale czad. Zostawię, to będzie na następny rok. Zafoliuję, zapakuję, żeby się nie zniszczyło. Co my tutaj jeszcze mamy? Oj, oj, oj. O, y, aha, dobra, ale ja nie umiem po chińsku czytać. Coś tutaj znajdziemy. Jest, jest. Maska w płacie z kwasem hialuronowym nawilżająca. O, może mnie trochę odmłodnieje, co myślicie? Ja już się stara robię, więc może taki, taka maseczka się przyda na odmłodnienie trochę. Dobra, kochani, lecimy dalej. Chyba, aha. Rzeżucha wielkanocna, ale super. Też widzę, jest do dwa tysiące dwudziestego trzeciego chyba. To więc super, to my sobie yy, zasadzimy, też tutaj spakuję. To będę miała na następny rok, super. <laughs> Fajnie. Yy, I mamy chyba tutaj kartkę jeszcze i chyba, tak, i już nic nie ma. Mamy puściutko. Także zobaczmy sobie karteczkę. Chciała chyba pewnie Justynka na święta wysłać, ale niestety no nie udało się i nie doszło. Dopiero wczoraj ją dostałam. A dzisiaj nagrywam, żeby zaraz od razu Wam wrzucić. Wesołych świąt wielkanocnych, ale to pamięć też się liczy.
A, proszę bardzo, P S. Bardzo dziękuję za cudowną wygraną na Twoim kanale. Pozdrawiam serdecznie. Droga Aniu z rodziną. Pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, radosnego śmingusa dyngusa, zdrowia i wiosennej atmosfery dookoła. Niech wszelka harmonia i wesoły nastrój trwa cały czas i przynosi szczęście, pomyślność i pogodę ducha. Życzy Justyna z rodziną. Dziękuję. Och, coś ten... No patrzcie, nie wiem, co to się dzieje, że mi tak ucieka ta ostrość. Bardzo, bardzo, bardzo Ci, kochana, dziękuję. No nie spodziewałam się. Super. Pamiątka będzie. Do kopertki wkładam. O, chowam. No i co, kochani? Zdrapiemy sobie razem. Zdrapiemy sobie razem zdrapeczkę od Justynki. Tylko łyczkę się napiję, bo tak mi się spać chce. Nagrywam to rano. Niedawno dzieci odwiozłam do szkoły. Niunię do żłobka. No i teraz nagrywam, żeby zaraz wstawić i brać się za robotę. Mam nadzieję, że wszystko widzicie, bo nie wiem, co się dzieje, że mi ucieka ta, ta ostrość. Yy, dobra, mamy G. Szukamy G. Może, dobra, G, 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 G. Czy mamy tutaj G? Mamy tutaj w słowie, w słowie Bóg. <clears throat> I tu teraz. A tutaj w ogóle G nie dali, zobaczcie. Jedno G dali tylko. Aha, aha. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę R. Szukamy literki R. Mamy literkę R tutaj. Mamy w słowie Eros, Hermes, kandelabr, cera, rolada, fotograf. Na pewno tyle, tyle. Mam nadzieję, że widzicie, że to nie ucieka. <laughs> Teraz lecimy tutaj, szukamy literki R, ale tutaj mamy tylko jedno w słowie rosa. Ale się wysilili. Dobra, mamy C i mamy w bonusie słowo poczt-, w słowie poczta. Szukamy dalej. Mamy w słowie tylko cera. Dobra, lecimy dalej, szukamy literki, literki C, ale tutaj literki C w ogóle nie dali. Dobra, lecimy dalej, mamy literkę W. Szukamy literki W. Mamy w słowie kwietnik, O, i też jedno, ale... Dobra, szukamy teraz tutaj. Mamy tutaj Kala, Calvin i tyle. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę A i mamy w słowie poczta. <clears throat> I mamy tak, w słowie alba, boa, anons, kandelabr, atol, fotograf, rolada, cera i tyle. Dobra, lecimy do drugiej. I mamy tak, w słowie kapelusz, Calvin, opona, <clears throat> islam, kanton, Tales, tabu, rosa, Ada i kasa. Czy gdzieś nigdzie nie ominęłam? Nie, nie ominęłam. Także lecimy kolejną literkę. Jest to literka I. W bonusie tutaj nie mamy. I mamy tutaj i tu mamy i kwietnik. I tyle. Tutaj mamy w słowie islam. Też jedno, ale dużo dali. No ale cóż. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę J. W bonusie nie mamy literki J. Tutaj w ogóle literki J nie mamy. I tutaj mamy jedno chyba tylko literkę J. Tak. Także na razie nic tutaj się nie układa, ale ty się w razie czego, Justynko, nie przejmuj. Mamy literkę E. I tak, tutaj mamy kwietnik, mentol, Hermes, Eros, Bem. O, mamy pierwsze słowo cera. <coughs> Przepraszam. I tyle. Lecimy teraz, kochani, do drugiej. I mamy w słowie kapelusz, Eleonora, konsensus, Tales i tyle. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę S, tutaj nie mamy. Tutaj mamy Antos, Eros, I tyle. Dobra, lecimy do drugiej. I mamy w słowie kapelusz, islam, Szymon, ukos, Tales, rosa i kasa. Dobra, lecimy dalej. I mamy P, mamy w bonusie P i szukamy literki P. Tutaj mamy P, popyt i tyle. W drugiej mamy w słowie kapelusz, opona, mops. O, i tutaj jeszcze S zgubiłam. I tyle. Dobra, lecimy kolejną literkę i mamy literkę Z. Tutaj mamy w bonusie Z i szukamy teraz literki Z. Tutaj w pierwszej krzyżówce nie ma. Lecimy do drugiej. Mamy tutaj Z, tutaj Z i tyle. Dobra, lecimy dalej. Mamy literkę N. Szukamy literki N. Tutaj mamy literkę N. Mentol, kandelabr i tyle. W drugiej konsensus, opona, albo tu N miałam drapać. Dobra, kanton yy, i tyle. Dobra, lecimy. Kolejna to literka <clears throat> H, ale ja chyba H to ja w ogóle tutaj chyba nie widziałam. Dobra, tutaj na pewno nie mamy H, a tu też nie ma H. Nie ma H. H, H nie dali. Mamy literkę F. Szukamy literkę E. Mamy tutaj fotograf. Stoimy tylko na razie z jedną <coughs> z jednym słowem. Yy, dobra. Lecimy. Tutaj szukamy literki F. Nie ma. Lecimy. Kolejne D. Rolada. Kandelabr. Drugiej. O, mamy tutaj pierwsze słowo Ada. Tutaj mamy D. Udo.
I tyle. Nic tu nie pominęłam, nie pominęłam. No kochani, zbliżamy się do końca. Mamy literkę Y. Mamy w słowie popyt. I tyle. Lecimy do drugiej. Mamy w słowie, o, chyba było C i ja C nie zdrapałam. No. Dobra. I tyle. No, kochani, dwie ostatnie i mamy literkę M. Mamy mentol, B M i tyle. O z drugiej strony literka M szukamy, mamy w słowie islam, Szymon, mops i emu. No i kochani, ostatnia literka to jest literka L. I szukamy. Mamy tutaj Alba, Montol, Akropol, Atol, Rolada, Kandelabr i blat. Także tutaj mamy tylko jedno słowo niestety. <clears throat> Tutaj kapelusz, Kalwin. Mamy drugie słowo islam, ale na tym się zakończy. <clears throat> I tutaj się na tym to zakończy. Na islam i Ada. W bonusie byś, byłoby dziesięć złotych, ale nie chcieli dać. Sprawdźmy sobie jeszcze kontrolne. Mamy da. Da, co da? Da, o, literkę ukradli, a jest. Czyli jest puste. Także kochani, już <clears throat> podrapane. Więc bardzo się cieszę. Oczywiście Justynko, bardzo, bardzo Ci kochana dziękuję za taką niespodziankę. Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Was kochani, proszę dla Justynki serduszka. A ja od Was poproszę o łapeczki pod tym filmikiem, o jakiś komentarz, nawet z tymi serduszkami dla Justynki. I widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia, trzymajcie się, buziaczki, pa!